Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Zaraz się tutaj włączę na antenę. Myślę, o, już jestem na antenie, dobra, w porządku. Proszę Państwa, włączyłem się jeszcze, bo jeszcze mam parę minut, zanim pojedę do Nowego Jorku, bo muszę wyjechać około godziny, za pół godziny gdzieś muszę wyjechać. Ale chciałem się jeszcze włączyć, parę rzeczy powiedzieć, takich ciekawych, pilnych. Dlatego się włączyłem, może jeszcze ktoś tam z Państwa się tu włączy, to powiem. Byłem, byłem teraz u fryzjera, włosy ściąłem, ok. Także postanowiłem się włączyć, bo byłem teraz w Lidlu, ale to video pokażę dopiero jutro, bo nie mam czasu. Dzisiaj muszę jechać do Nowego Jorku, więc to pokażę jutro. Sklep kompletnie prawie pusty, pięć osób może w sklepie. Po prostu towary te, które mieli na półkach Italia, włoskie, włoskie towary, to tam zostało może, może pięć pozycji, sześć. Zresztą zobaczycie na wideo, wszystko znika z półek, robią się puste półki, towary te importowane. No zobaczymy, Lidl jeszcze ma trochę tam towarów amerykańskich w sklepie, także no ja tylko tak pojechałem zobaczyć, a musiałem parę rzeczy kupić, które mi były potrzebne do domu, takie jakieś tam picie i coś do picia oczywiście i nie kupowałem żadnego mięsa, nic, wziąłem jajka, bo i widzę, że jajka znikają też ze sklepu, coraz mniej jajek jest w sklepie. No to, no to, no to kupiłem te jajka sobie, wiecie. Czemu włączę tu światło? A, momencik, bo tam się pokazuje ten tło. Słuchajcie, no jest, <laughs> robi się po prostu cieniutko w Ameryce, ale rozmawiałem z Amerykanami teraz w tej chwili właśnie, znajomymi, znajomi Amerykanie, no to oni nic się nie interesują tą sytuacją gospodarczą, a co się tam dzieje w świecie, oni nic nie wiedzą. Oni w ogóle, Amerykanie są kompletnie, niektórzy, znaczy większość powiedziałbym, nie niektórzy, większość się tym w ogóle, polityką się w ogóle nie interesują. Oni tylko, żeby dzisiaj mieć chleb, bułkę i that's it, i pracę. To jest, przepraszam, to jest to wszystko, co oni potrzebują. Amerykanie się nie interesują polityką. Jak wygląda ten deal Ukrainy z Ameryką, co tam jakiś papier podpisali, coś tam się dzieje, to słuchajcie, to, to nic nie jest, że to będzie coś nagle. To nic nie będzie, to jest gówno to wszystko. Podpisali ten deal na pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent będzie zarabiać, będzie zarabiać, kochani, a Ukraina, pięćdziesiąt procent Amerykanie, ale Amerykanie będą też brali gaz, ropę, wszystko, wszystkiego, będą ru-, do ruiny będą doprowadzać ten kraj, nigdy na nogi nie stanie. Niby mają a, finansować tam, tam trochę technologicznie, ale o co chodzi? Najważniejsze to to po prostu oni muszą teraz, bo tam nic nie ma na Ukrainie, trzeba zrobić plany geodezyjne, trzeba zrobić mapy, jakie te minerały można wydobywać, gdzie te minerały można wydobywać. Słuchajcie, to wszystko jest palcem na wodzie pisane, ten deal, i on nie ma terminu, <laughs> kiedy się skończy. To skurczybyki Amerykanie, cwaniacy, słuchajcie. To tak na marginesie, ten deal z Am-, z Ameryką to, to żaden, żaden nie będzie deal, bo to nie wiadomo, jak to się skończy, bo to weźmie lata, zanim jak cokolwiek zaczną wydobywać, chyba że ropę i gaz mogą wziąć chyba szybciej, ale minerały to muszą najpierw geodeci, mapy, sprzęt, wszystko, to, to, to nie jest proste. Okej, to zostawiam ten temat i przechodzę. Mark, Mike Waltz, ten Waltz, Waltz, który, który tam prowadził rozmowy, jeśli chodzi o Ukrainę i z Rosją, został przed chwilą zwolniony z pracy, jego asystent też. A Trump ich zwolnił z pracy. Trump zaczyna, jest przyparty do ściany, będzie obniżał ceny na, na samochody, na części samochodowe, będzie obniżał te cła. Najprawdopodobniej demokraci są przeciwni jego, te są wielkie protesty, słuchajcie, wielkie protesty w Arizonie, Phoenix, Arizona, na żywo w tej chwili się odbywają te protesty, widać to w telewizjach, transmitują wielkie protesty przeciwko Trumpowi. Także to jest z ostatniej chwili wiadomość. Słuchajcie, jakieś mam alergie na kwiaty, bo tu wszędzie kwiatów pełno. Ale słuchajcie, także Mike Waltz, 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 czy jak mu tam, nie? Zwolniony z, z tego jako doradca do spraw tych, tych um, porozumienia z Rosją. Trump szaleje, jego już po prostu przyparli do muru. A słuchajcie, McDonald's, taka duża sieć tych hamburgerów, wiecie, McDonald's, no to znane, nie? W Polsce chyba też. To, to dzisiaj podają, zanotowali ogromną obniżkę zysków, nie mają w ogóle ludzi, nie, nie ludzie nie, nie, nie chodzą do McDonalda. A McDonald alarmuje do Trumpa, co tu robić, bo po prostu tracą, tracą wpływy, nie ma wpływów i McDonald na topie jest tutaj jako, jako hot news w Ameryce w tej chwili, że traci, traci zyski zupełnie.
Teraz jak jechałem, patrzyłem się, co się dzieje, to niektóre centra takie małe, tam sklepy, wszystko pozamykane dzisiaj, kompletnie nie ma ludzi na parkingach, nie ma nic. W tym Lidlu też mówię, byłem w Lidlu w sklepie, pięć osób w sklepie, ogromny sklep, niestety nie ma ludzi. Tam miałem obok Walmart, ale nie mam czasu dzisiaj pojechać, także jutro może zrobię więcej rozeznania tutaj, jak, co, jak to wygląda, bo pójdę jutro do Target, zrobię tam rundę po Target i pójdę do Walmart jutro, także jutro coś zrobię rano, się tam pokażę w tych sklepach. A dzisiaj to tak się włączyłem, żeby Państwu tylko powiedzieć, co się dzieje i widać, że to chyba te, te, te wszystkie cła, co Trump nałożył na Amerykanów, on nie nałożył na Chiny, nie nałożył na, na Europę, on to wszystkie te cła to wpierdzielił dla, dla Amerykanów. I to teraz wychodzi tutaj ten wielki taki jest u nas taki znany ekonomista Jeffrey Sachs, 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 to on właśnie mówi, że, że, że Trump to jest jak taka myszka Miki, Mickey Mouse. On tłumaczy, że to taka myszka, że się pokazuje, ucieka, pokazuje, ucieka, coś tam straszy, nie? Że straszy. I po prostu mi się z niego tu wszyscy zaczynają śmiać. Także no to wiadomo, że to wiecie, on jest pionkiem, on nic tam nie, nie decyduje. Koło niego siedzą cały czas, koło niego siedzi ta grupa ludzi, których widać normalnie, że to, że to nie są Amerykanie, nie? Wiadomo. Także zobaczymy, co zostali wszyscy przyparci do muru. E, przygotowują impeachment jego, będą próbować go usunąć. Demokraci się wszyscy mobilizują. Wielkie protesty. Trump nie będzie mógł nic zrobić, bo w tej chwili, słuchajcie, w tej chwili przemawiał jeden z demokratów i mówi, że on łamie prawo, niesamowicie łamie prawo, że wezmą się za niego, słuchajcie, sędziowie, spróbują jakieś zaradcze środki przeciwko Trumpowi tutaj znaleźć i jego tu przycisnąć, albo go usunąć, albo go zmusić, żeby on, zachowanie jego, żeby było przytemperowane. Nie może tak być, jak jest w każdym bądź razie. Także no tak to wygląda, no niestety, tak to wygląda. Facet robi, aha, mówią, że on chce być królem, że dyktatorem chce być, że jemu się podoba sytuacja w Północnej Korei, że on by był chciał, chciał być takim, chciałby rządzić, chciałby dyktować wszystkim wszystko, ale tu się nie da, w Ameryce ludzie się nie dadzą. Także na razie w sklepach zaczynają znikać towary z półek, pokazuję to, jutro pokażę na filmie.
A teraz jeszcze rzucę okiem na jeszcze jedną informację, sekundę, zanim jeszcze mam trochę czasu. Moment, to jeszcze wam coś powiem. Oczywiście, że wszędzie będą kłamać tutaj te media, bo to wszystko jest skorumpowane. Ten cały mi-, mineralny, cały ten, ten, ta umowa mineralna, o tym tu wszyscy piszą, ale to jest gówno warte, ta, ta cała ta umowa, to nic, nic, nic Ameryka z tego mieć nie będzie przez dłuższy czas. Na razie będą musieli szukać i geodeci pojechać tam, a guzik będzie z tego, nic nie będzie. Natomiast Trump to tam się dogadał z Putinem, że może z terenów, które Rosja okupuje, może stamtąd coś weźmie. Trump jest wściekły, no zobaczymy. Ale Trump jest wściekły, ale słuchajcie, stacje benzynowe Lukoja no na całego huśtają tutaj, sprzedają benzynę na całego. Ameryka nigdy nie przestała z, sprowadzać ropy, słuchajcie, z, z Rosji. Biznes kwitnie, oni w dupie mają wszystkich tutaj, co mają te, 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 te sankcje po Europę zmusił, żeby sankcje nakładali, a Ameryka nic nie zrobiła, żadnych sankcji, kłamstwo, kombinują, pracują z Trumpem, z tym, z, z Putinem bez żadnego problemu. A wszystko jest tu cacy, cacy, Trump jest chyba powiązany jakoś bliżej, a także tutaj wychodzi to wszystko. Strasznie tutaj, słuchajcie, straszne kłamstwo jest. Ja już nie chcę nawet mówić, bo ja się robię nerwowy, a muszę się uspokoić, bo jadę do Nowego Jorku samochodem. Moment. No Kanada strasznie tego biednego Elona Muska um, karci, usuwa jego samochody z Kanady, on traci miliardy. To jest po prostu niesamowite. I ten Waltz został zwolniony, także to wiecie, już mówiłem. A nie tylko on, jego jeszcze, jego, jego asystent też został zwolniony. Nagle, bez żadnych przyczyn, nagle. Pojechał na spotkanie do Trumpa i dowiedział się, że już nie jest potrzebny do niczego. Teraz ostatnie momenty jeszcze sprawdzam.
Niby oni mówią, że na sto siedemdziesiąt pięć bilionów, <laughs> ale to wszystko jest oszustwo, kochani. Oszustwo, jakich świat nie widział. To dla ludzi takie pierdoły będą mówić. No i Trump tutaj podpisuje, widzę tę umowę, że znosi te podatki od emerytury, nie będą płacić, emeryci nie będą musieli płacić. Ja i tak nie płaciłem podatku i podatki i w dupie miałem. Także wiecie, teraz znosi te podatki. Dobra, to tyle bym miał na, na ten moment, bo muszę jechać do Nowego Jorku. To tylko tak się włączyłem, żeby Państwu powiedzieć, że ten deal z, z Ukrainą to jest wszystko na lata całe, to weźmie dużo, dużo czasu, zanim Ameryka cokolwiek tam wydostanie z Ukrainy i to, to bardzo dobrze. Będą musieli szukać, będą musieli tam odkrywkowe te kopalnie uruchomić, jakieś cuda, cudeńka. To, to nie będzie takie proste, to weźmie lata. Pozdrawiam Państwa, jutro się włączę, jutro będę miał dużo więcej informacji nowych. Zaczyna brakować towaru w Ameryce. Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego. Na razie.